Elo, elo, 3, 2, 1. Bardzo serdecznie na moim kanale jest dzisiaj mamy aż 2% festiwalu zima. Tak, oczywiście sobie odbierzemy. Ale przed tym zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, żeby nie ominąć żadnego filmu. Z dzwoneczkiem. Dobra, a jakie by tutaj otworzyć najpierw? Ten tu. Jakiś to jest taki. Ten bananek już widzę, że się do końca, prawie już do końca się otworzył. Dobra, dobra. Dobra, jest. Nie najgorzej, nie? Jakiś taki, nie wiem. To wybierzmy może ten. Jak zostawiłem łapeczkę w górę, to wtedy otworzę. Więc poczekam chwilę. Mam nadzieję, że zostawiliście, więc otwieram. Co tam tak małym? Dobra. Dobra, opuść schronisko. No to by było tyle tego odcinka na razie.